No i mieliśmy pierwszy przegru... Nie wiem, no pierwszy chyba, no przegruntowy raczej, ale możliwe, że i był w powietrzu przez chwilę, słuchajcie, bo obecnie mamy jeden i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza, yy, a jeszcze minimalną temperaturę stacja moja notuje zero i siedem, więc w nocy było jeszcze mniej. Yy, no to wiecie, i tak przy gruncie pewnie było mniej. Przy gruncie mogło być minus dwa może nawet. Choć szron nie jest mocny. Wiem, że go prawie tu nie widać, ale spójrz na tamtą trawę, jest całkiem zielona, bo tam nie ma szronu. A tu jest taka bielsza i ona jest szron. Ja, ja widzę szron, tylko aparat słabo to łapie, ale no widać troszeczkę. Zaraz wyjdę na dwór, spróbuję to jakoś no nagrać z samej ziemi, to może uda się złapać szron. Mamy przymrozek. Leciutki, ale jest.